Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj nowe paczki z ikoną, gdzie są tylko i wyłącznie trzy narodowości. Boże, co tutaj leci na początku, ja tutaj nie mam pytań. Brazylia, Holandia i Francja, naprawdę było ciekawie. Napiszcie w komentarzu, co wy z tej paczki trafiliście. No a my widzimy się na live po meczu Polski, no i startujemy. A zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, moi drodzy, to partnerem dzisiejszego materiału jest oczywiście STS, polski legalny bukmacher, oficjalny sponsor reprezentacji Polski, posiadający najlepsze bonusy na rynku, bo nawet do 1660 zł, w tym zakład bez ryzyka za 100 zł oczywiście z kodem United. Koniec żartów, moi drodzy, eliminacje do Mistrzostw Europy, kontynuujemy historię, no i zagramy z Mołdawią na wyjeździe. Możecie napisać w komentarzu, jakim wynikiem zakończy się ten pojedynek. Kolejny meczek w eliminacjach to chociażby Szkocja podejmująca Gruzję, do tego są też fajne mecze towarzyskie, gdzie Brazylia podejmuje u siebie Senegal. Możecie dać znać w komentarzu, kto według Was wygra ten pojedynek. A tak prezentuje się mój kuponik. Polska wygrywa z handicapem z Mołdawią, ponadto Szkocja wygrywa z Gruzją, natomiast Brazylia pokona Senegal. Do tego wszystkiego dorzucam zwycięstwo na wyjeździe Albanii. Wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie tego filmiku. Pamiętajcie, że rejestrując się z kodem United możecie odebrać te wszystkie bonusy. No i oczywiście oferta ta skierowana jest dla osób pełnoletnich. Okej, moi drodzy, no i przechodzimy. Dwie paczki z ikoną na Rayo. Niech się dzieje, niech się dzieje. I niech będzie Tytan. Jest to ty, o mój Boże, Brazylia, Holandia, Francja, czemu? Nie. Ojejku, jejku, jejku, jejku. Karta super, ale no już nie do naszego składu. To jest karta do gorszych składów. Claude Makelele, 3 na 4. Wartość po ikonie Toty na Rayo. Zobaczmy, kto będzie w kolejnej paczce. Może Tytan, może Brazylia. Jest Prime, o mój Boże. Holandia, bramkarz. To jest super karta, ale problem jest jeden. Mam na tym koncie Van der Sara wersji Toty. No i w tym momencie, no niestety, no to jest przegrana z naszej strony, z EA. No i teraz, moi drodzy, paczka z ikoną Brazylia, Francja, Holandia 90+, no i zobaczmy, co teraz ciekawego poleci w tej paczce. Dużo kontentu przed nami, Prime Holandia tylko się to uratuje i ty chyba ratuje! Zaczynamy od razu od Johana! Zaczynamy od razu od Johana. Johan Prime 94. Oj, oj, oj. Pierwsza paczka u widza i takie dymy, taki content, zapowiedź fantastyczna. Johan warty ponad milion coinsów. Johan, karta z cyklu do końca gry. 5 na 5. Ulala. No to zobaczmy, co tutaj ciekawego będzie. I zaczynamy Di Marią.
Di Maria, Di Maria, zobaczmy kto dalej. A dalej bez szału, więc Ruben Neves. 83 overall. Patrzymy, ojejku, na razie nie wygląda to najlepiej. Nie wygląda to najlepiej, moi drodzy. No dobrze, no dobrze. Patrzymy dalej, patrzymy dalej. Jest Fernando. Okej. Ej, to są jakieś żarty? No, nawet nie ma 8-5 walkoutu? To już jest 81 plus, zaznaczę. O, jest 8-8. No ale właśnie, czy my na coś takiego liczyliśmy? Oto jest pytanie, oto jest pytanie. Dwa piki do końca. Bez szału, bez szału. I Lautaro. No powiem tak, bywało lepiej, bywało lepiej.
Tragedia.
No i moi drodzy, otwieramy kolejną paczkę z ikoną Brazylia, Holandia 90+. No i zobaczmy, co tutaj ciekawego będzie. Jest urodzinowa, ale oby nie Holandia, to musi być Koeman. Czy jest jeszcze jakaś inna urodzinowa z Holandii? Wydaje mi się, że nie. I tu już mamy dwie ikony, a więc tu będzie ciekawie. Lecimy od razu z pierwszą ikoną, zaczynamy od Prima, więc jest Brazylia, jest LS i to będzie Rivaldo. Rivaldo, Rivaldo, Rivaldo. Niestety nie Ronaldinho, ale jest dobry początek. Zobaczymy od razu, co w kolejnej paczce z ikoną. A w kolejnej paczce z ikoną mamy Prima. Znowu z Brazylii, tym razem z PS, a więc mamy LS, PS, Rivaldo, Garrincha. 94 overall? Chyba nie ma tragedii. Chyba nie ma tragedii.
Nie no, Garrincha znosi.
No, Garrinchą coś to już można pokminić, ale bardzo taniutki już, ale już mamy lipiec prawie, no. A my zobaczmy, co w kolejnej paczce. Holandia, napastnik, czyli Robin van Persie. Okej. Bez strzału. Zaczynamy Prime'em z Holandii. Aleś N? Wow, la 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 la, bella fantastico, Ruud Gullit. 93 overall, moi drodzy. Teraz pytanie, ile taki Gullit jest warty? 2 miliony końców. Ulala.
No lepiej się nie da.
No i teraz pytanie. Co w paczce numer 2? Kto dołączy do Gullita? Niestety Prime, ale Francja. Jesio. No to już bez szału. Laurent Blanc 91. Ale jest nice.
Nie no, Gullit to...
Zawoj mało jest, praktycznie w ogóle, więc na pomalutku.
No.
Dobra, kolejne paczki z ikoną. Lecimy. Urodzinowa. Koeman. 92. A teraz kolejna paczka z ikoną.
Co ty mi każesz sprawdzić?
Holandia, SPO, Seedorf, 91. Dobra, leci, moi drodzy, kolejna próba, kolejna paczunia. Jest Primik, wolałbym, w ogóle jeszcze to nie poleciło, ale za to jest Brazylia, PS oby Jairzinho. Jest Garrincha, szkoda, że ten Jairzinho nie leci. No ale Garrincha też jest okej, nie? No dobra, pierwsza paczka moja, zaczynamy bitwę. No uuu, Tytan, oby Brazylia, Francja.
O nie!
Czyli Laurent Blanc, 93 overall.
Dobra, ale jak ktoś wygra, to co?
To zobaczymy, no.
No nie, no musimy to ustalić teraz.
No teraz, ale chodzi o overall.
No tak, no.
No dobra.
No nie overall, ale lepszą kartę po prostu.
Jak? No to nie, no to jest, no to...
Tak, o wartość. Dobra, widzowie, to masaż wygrywa. O!
Okej, no dobra.
Dobra? No dobra, to 3, 2, 1.
Pierwszy raz źle życzę widzowi. Na szczęście jest Prime z Holandii. O! Aaaa, Koeman, kocham cię!
Nie! Ale może tak samo warci są.
O nie! No przecież Laurent Blanc, Tytan, to jest, no, easy.
Dobra.
No dobra, a my otwieramy kolejną paczkę z ikoną. I zobaczmy, jest Tytan, oby Brazylia! Jest Francja. Ale SP! Vieira!
Nice, zajebiście.
O! Nice, co się dzieje? Ale drop jest dobry, naprawdę dobry. I witam Mariusz Ptak, witam serdecznie Szyjka, zapraszamy do loży VIP, zamycik na przekąski, drink, potem dziewczynki. Patrick Vieira, warty 2 miliony końców również, no niesamowite karty lecą. Chyba to jest SBC w końcu, które warto zrobić, bo prawdopodobieństwo trafienia czegoś dobrego jest na wysokim poziomie, ale też widzę tutaj Witzmacher Prajo Vallecano, wiadomo, że EA automatycznie podwyższa drop takim kontom, które mają Herprajo, no i też warto mieć Herprajo z uwagi na to, że potem łatwiej sobie oddawać zwycięstwa FUT Champions, bo wszyscy, którzy mają Rayo, pomagają sobie, oddają sobie winki, a nie, że wychodzą przy 0-0. Dlatego ustawiajcie sobie herby Rayo, a my lecimy dalej. Przejdźmy do kolejnej paczki z ikoną.
Miło z jego strony.
Tytan, Brazylia, Brazylia, L, O, L, O, L, O. Roberto Carlos, tak blisko, tak daleko, ale i tak rewelacyjnie Roberto Carlos, Tytan. Znakomicie, znakomicie, moi drodzy. Kolejna paczka z ikoną, są urodziny. Jest Francja, to musi być Laurent Blanc. Nie, Desailly, uuu, Desailly spoko, Desailly da się grać. A my otwórzmy Prima. Ojej, ojej, ale tu są piki najważniejsze. A tu był chyba Erling Haaland lub Odegaard. Jednak Odegaard. No i teraz w piku 1 z 4, 82 Blues! Robin van Persie 96. Doskonała karta. Ula la la la. Spika. Takie rzeczy, takie rzeczy. A w drugim piku Bonu. Ula la.
Pokrzam.
A teraz wiemy, że w kolejnej paczce mamy Prima z kraju Brazylii. SPO, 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 Sokrates.
No i zobaczmy. Jest Tytan! Czy będzie Brazylia? Jest Brazylia! Jest LO! Ajajajajaj.
O, weź tego Nazario.
Ajajajajaj. No i teraz, moi drodzy, kolejna paczka z ikoną. Zobaczmy, co tym razem poleci. Toty, to może być boom! Francja, SPD. No Francja chyba nie może być boom, ale ten Makelele jest okej, tak?
Makelele.
Jest okej.
Ale patrz, jaka siła przyciągania, nie? To jest niesamowite.
No jest, jest. I teraz pytanie. Small win, small win by Makelele. Dobra, leci. Kolejna paka z ikoną, come on. Jest Toty, może być dobrze. Holandia, Toty! O Boże! O kurde! No myślałem, że Gullit, ty, a to, ale to jest i tak super, to i tak jest super. To i tak jest super. Ponad milion coinsów ten Van der Sar. Van der Sar. No i leci. Kolejna paka z ikoną. I jest Prime. No to nie będzie dobra historia, ale jest za to Brazylia SPO Sokrates. Była nadzieja, była nadzieja.